Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwa zaprosić do Afryki. No, oczywiście, no, mamy dzisiaj takie możliwości, że wszędzie można podróżować, ale ja mam taką przyjemność, że no, z racji zawodu, jaki wykonuję, gromadzę różne przedmioty i tak akurat zrobiła mi się taka całostka i pozwolę sobie Państwu to zaprezentować. Tutaj mamy hebanową figurkę murzynki, która jest w moim posiadaniu już no, prawie 40 lat. Miałem przyjemność uczyć się w siódmym liceum ogólnokształcącym w Poznaniu. Tam była nauczycielka języka angielskiego, że tak powiem, stara panna, która nas jako swoich uczniów traktowała jak dzieci. No i z racji tego, że wiele, wiele lat uczyła angielskiego, to miała wielu uczniów i niektórzy uczniowie, którzy się z nią bardziej zaprzyjaźnili, przywozili jej z wyjazdów różne prezenty. A ponieważ ona tego nie za dużo miała miejsca w domu, no to znowu innym uczniom, którym lubiła, robiła prezenty. I właśnie ponad, w zasadzie gdzieś dobre 40 lat temu od mojej nauczycielki języka angielskiego dostałem figurkę. Ja to nazywam cepelia afrykańska, ponieważ jest to ogromny kontynent. No, trzeba robić różne takie drobiazgi dla turystów. No i na pewno już wtedy ktoś kupił taki przedmiot. No i właśnie on już ponad 40 lat z półeczki na mnie patrzy. A ponieważ tutaj, tak jak wspomniałem, niedawno nabyłem parę dodatkowych przedmiotów, tu też proszę zwrócić uwagę, jest świecznik, również zrobiony z egzotycznego drewna. Jest to taki drobiazg, no i gdzieś komuś w mieszkaniu był zbędny, no i trafił do mnie. Kolejna figurka jest też bardzo ciekawa, ponieważ dopiero jak się jej przyjrzałem, to zobaczyłem, że to jest jakiś, nie wiem, zaklinacz węży, bo proszę zwrócić uwagę, że ten element, który tutaj się znajduje, to jest wąż. I to tak wygląda, jakby ktoś, nie wiem, no może jad z tego węża gdzieś tam gromadził, może jest to jakiś rytuał, ale dla mnie jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest to odwzorowanie pewnego faktu i jest to ciekawa figurka. No, kolejną figurką afrykańską, no to jest tak zwana maska. Proszę zwrócić tutaj uwagę, no jest to taki typowy drobiazg, nazwijmy to prezentu wakacyjnego, ponieważ nawet jak się samolotem poleci do Afryki, to to niedużo miejsca zajmuje, można do walizki włożyć i jest to taka charakterystyczna właśnie taka ozdobna maska afrykańska i na pewno komuś na ścianie to by bardzo dobrze wyglądało, a na razie jest przechowane w moim antykwariacie. No, kolejną taką dużą figurką to już jest taka charakterystyczna duża głowa. Cały czas podkreślam, że jest to wykonane z egzotycznego drewna, ponieważ my nie znamy tych gatunków drewna. Jest to charakterystyczne to, że jest to drewno stosunkowo ciężkie, jest to Na pewno niezbyt łatwe w obróbce, no ale powiedzmy sobie szczerze, ci, którzy się zajmują wytwarzaniem tej, nazwijmy to, cepeli afrykańskiej, mają dużo czasu i mogą tego typu przedmioty wykonywać. Także możecie Państwo tutaj zobaczyć kolejną głowę meksykańskiej, afrykańskiej kobiety, no ale w każdym razie są to rzeczy, które na naszym terenie nie są zbyt często spotykane, ponieważ, no wiadomo, nie jeździliśmy do tej Afryki. Tu jest też bardzo ciekawa figurka z brązu, przedstawiająca matkę broniącą swoje dziecko przed atakiem skorpiona. Ten, proszę zwrócić uwagę, ten charakterystyczny, mówiąc po poznańsku, laczek tutaj w tej prawej ręce, jakby to powiedzieć, ma zaraz uderzy tego skorpiona, który się znajduje tutaj na dole. No a tu jest to dziecko, które jest chronione. Oczywiście, jeżeli ktoś jest bardzo księgowy, to może zwrócić na to uwagę, że jeżeli tu jest jeden laczek, to tu obok jest drugi laczek, także ilość laczków się na pewno na tej figurze zgadza. No i też niektórzy reagują troszeczkę no, na biust tej pani, ale muszę przyznać, jest to taki dla mnie typowy afrykański biust i mnie tutaj nic w nim nie dziwi. No jeżeli chodzi o kolejne figurki, to są też ciekawe rzeczy, ponieważ to są figurki, podejrzewam, zrobione już w Europie. To są figurki i całkiem wykonane z całkiem z innego drewna. Są o tyle charakterystyczne, że są dużo, dużo lżejsze od tych figurek, które pokazywałem na początku, ale też mają sporo uroku. No, jest to jakaś charakterystyczna, powiedzmy, postawa człowieka, że właśnie taki siedzący w kucki człowiek, ma on tutaj oczywiście no, bardzo podobnie ułożone ciało, różni się tylko ułożeniem rąk. Tu są jakieś takie malunki na czole, malunki na tych ramionach. Nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o właśnie ozdabianie ciała, ale no tu nawet na plecach jest taki jakiś ciekawy malunek. Trudno mi jest powiedzieć, czy ktoś, kto to wyrzeźbił, miał do czynienia z oryginalnymi figurkami, czy jest to po prostu jakaś jego fantazja. Także proszę zwrócić uwagę, tutaj na takim no, małej powierzchni zgromadziłem parę przedmiotów związanych z Afryką. No trzeba przyznać, że bardzo jest to dla mnie, powiedzmy, ciekawe i dydaktyczne, bo mając tutaj porównanie figurka, która ma ponad 40 lat w mojej zbiorze, a nie wiadomo jaka jest stara, plus figurki, o których w zasadzie nic więcej nie wiem, ale łącznie jest to bardzo ciekawy zestaw. No i można też zbierać figurki drewniane pochodzące z Afryki i na pewno w dzisiejszych czasach, kiedy mamy eBaya, kiedy mamy Allegro, można by zgromadzić bardzo, bardzo duży zbiór za nieduże pieniądze, a będzie to coś, myślę, nieszablonowego, bo namawiam zawsze Państwa, żebyście coś zbierali. Dziękuję.